Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać kolejny gameplay z GTA 5 w nowym wydaniu na PlayStation 5. Jest to wersja Enhanced Edition. No i co? I zobaczcie sobie, jak to zajedwabiście wygląda. Powiem szczerze, że gra naprawdę prezentuje się bardzo ładnie. Są poprawione nowe tekstury. Widać, że zostało oświetlenie też poprawione. Zostały podświetlone takie różne jakieś pierdoły, jak nie wiem, no dym, niekiedy nawet troszeczkę światła. I jest też dużo bardziej jakby ostra grafika, także naprawdę fajnie. Poza tym teraz też testuję mikrofon z kontrolera DualSense, więc zobaczymy, jak to się wszystko nagra. No akurat teraz kontroler mam troszeczkę bliżej, a teraz trochę dalej i zobaczmy, jak to się prezentuje. Może troszeczkę byśmy sobie pojeździli i zobaczymy, jak się będzie w trakcie jazdy nagrywać mój głos. Ale no zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No jest fajnie. Zauważyłem już kilka błędów, ale myślę, że to zostanie poprawione pewnie. Takie błędy są takie minimalne, ale to czasami nie doczytują się właśnie jakby auta. No i to jest, ale to jest bardzo rzadko, także na spokojnie tutaj nic się nie dzieje. No niekiedy trawa trochę gorzej wygląda, ale to może też zostanie przez Rockstar poprawione. Dla tych, których interesuje, każdy, kto by chciał może posiadać tą wersję, no to musi po prostu posiadać PlayStation 5 i to wszystko, koszt jaki trzeba ponieść, to jest 10 dolarów, 10 euro lub 8,75 funta. Także no, moim zdaniem ten upgrade powinien być darmowy, no ale wiadomo, polityka Rockstar, firmy PlayStation i tak dalej, to jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o kasę, więc no, kto kupi, ten kupi, kto nie będzie chciał, no to nie kupi. Ale powiem wam szczerze, że się opłaca, że tutaj bez dwóch zdań nie ma co mówić, bo później będzie drożej. Czas jest do 14 czerwca i później właśnie ma być to ponoć dużo drożej, więc jak masz możliwość, kupuj. Jak lubisz oczywiście GTA, co jest dobre, że gra działa właśnie w 60 klatkach.
Z promieniami RT, choć niestety ja tych promieni do dziś nie zobaczyłem, a już grałem trochę, trochę długo, więc co mogę wam pokazać? No właśnie zaraz zobaczymy. Pokażę wam te promienie RT, czyli odbicia. Tak naprawdę no, chodzi o ten ray tracing. Niestety tutaj to jest bardziej zagrywka polityczna Rockstara, bo żadnych promieni RT tutaj nie ma, niestety. I raczej nigdy nie będzie, ale zaraz wam pokażę, o co chodzi. Wychodzimy sobie z samochodu, no i idziemy w kierunku szyby. No i niestety, jak widzicie, nie ma żadnych odbić bohatera, naszej postaci, kompletnie tego nie ma. A powinno być, jak każdy wie, może większość z was widziała albo ma playa piątkę i grała w Spidermana czy coś, no to wiecie, że tam są odbicia. A co jest dziwne, że no tutaj niby na szybie się odbijają ludzie, no jak widzicie, ale to nie jest, to jest niestety po drugiej stronie, więc to się nie odbija. Ale niestety no nie ma tych odbić. To jest oczywiście ściema. Poza tym jeszcze raz wam pokażę, jak to działa, jak to wygląda. Mamy tutaj obraz i tryb graficzny, wydajność, jakość, wydajność ze śledzeniem promieni. Oczywiście te promienie moim zdaniem nie występują w ogóle. Jakościowo mamy tutaj 30 klatek na sekundę i 4K. Natomiast wydajność też jest 4K z promieniami, ale jest to niezauważalne, jeśli chodzi o te promienie właśnie, o te odbicia inaczej. Ale zobaczcie, jak naprawdę gra się prezentuje. No jakbyśmy grali praktycznie na peceta, niekiedy nawet bym powiedział, że momentami jest lepiej. To też wszystko zależy od telewizora. No i nieźle to wygląda. Popatrzcie, jak fajnie to podświetlone jest wszystko. No ogólnie powiem tak, moje zdanie jest takie, że Rockstar no, poświęcił na to czas, zrobili kawał dobrej roboty ogólnie, ale no niestety powinno być tak jak w Cyberpunku, czyli upgrade darmowy, a nie żeby jeszcze za to płacić. No i co? To jest takie moje zdanie. Kto się z tym zgadza, spoko, może napisać w komentarzach, a kto nie, no to już wybór należy do niego. Tak czy inaczej, no ja zapłaciłem, podejrzewam, że większość zapłaci, no bo no wiadomo, nie, GTA 5 to gra Jedna z lepszych, najlepszych swego czasu. Miała swoje lata świetne już dawno temu, ale tak fajnie wrócić po jakimś czasie z lepszą grafiką, więc to jest naprawdę nieźle. Co jeszcze mogę Wam pokazać, powiedzieć? Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Popatrzcie, jak to ładnie wygląda. I myślę, że będziemy kończyć, że chyba wszystko Wam pokazałem. Także co, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.